W obecnej sytuacji geopolitycznej zabezpieczenie dostaw wody to jedno z najważniejszych podstawowych zadań stojących przed samorządami i krajowymi władzami. O wyzwaniach z tym związanych dyskutowano podczas konferencji w Urzędzie Wojewódzkim w Olsztynie.
Troszeczkę sami wymusiliśmy jako województwo tą konferencję, dlatego że samorządy dopytywały się o możliwości finansowania przedsięwzięć związanych chociażby z infrastrukturą krytyczną. Bardzo istotnym elementem również są zastępcze ujęcia wody, stacje uzdatniania dodatkowe, filtry specjalne dodatkowe, które można byłoby zainstalować, albo poszukiwanie nowych ujęć wody, które mogły być zabezpieczeniem właśnie chociażby istniejącego źródła wody.
Finansowanie takich działań ma zapewnić sześcioletni rządowy program ochrony ludności i obrony cywilnej. Już w 2026 roku województwo warmińsko-mazurskie otrzyma 205 milionów złotych. Środki te posłużą m.in. na walkę z cyberatakami na sieci wodociągowe, stałe kontrolowanie jakości wody oraz zabezpieczenie zastępczych źródeł wody.
Mamy laboratoria akredytowane Państwowej Inspekcji Sanitarnej, w którym odbywają się systematyczne kontrole jakości wody wszystkich wodociągów w naszym województwie warmińsko-mazurskim. Mamy tych wodociągów ponad 600 i one są monitorowane w ciągu całego roku z określoną częstotliwością i w określonym zakresie.
Póki co mieszkańcy Warmii i Mazur nie muszą obawiać się jakichkolwiek poważnych problemów z dostawami wody. Wszystkie sieci w regionie są w bardzo dobrym stanie, a dodatkowo niektóre z nich oferują wodę najwyższej jakości, przez co nadaje się do spożycia bezpośrednio z kranu. Tak jest chociażby w przypadku Olsztyna.
Woda pochodzi z utworów trzecio- i czwartorzędowych z głębokości do 300 metrów, więc ona dostała się na ziemię około 20 tysięcy lat temu. Wtedy nie było żadnych zanieczyszczeń, jej skład jest praktycznie niezmieniony od tego czasu i możemy spokojnie tą wodę pić. Ona nie wymaga nawet specjalnego uzdatniania i przygotowania w naszych urządzeniach. Jest po prostu napowietrzana, żeby wytrącić z niej nadmiar żelaza i manganu. Zachęcam do picia tej kranówki naszej.
W konferencji udział wzięli samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych oraz specjaliści z sanepidu i olsztyńskich wodociągów.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.